Sponsorem programu jest dystrybutor suplementu diety Duofem na łagodzenie objawów menopauzy. Duofem.
Na program zaprasza sponsor. Producent śmietanki łaciatej.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku Famotydyna Ranigast. Na zgagę i niestrawność. Wejdź do środka. Musisz coś zjeść.
Czarownica. Bajka ludowa z Nowej Anglii. Dzisiaj o 22:10 na Paramount Network.
Misja zgarnąć stówkę i punkty. Kupuj z apką Mój Carrefour i kartą Payback za minimum 99 zł i zyskuj podwójnie co drugie zakupy. W sumie zgarnij stówkę w Ebonach i punkty Payback na kolejne zakupy. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
I live by the house on the hill. I sit there alone, oh so cold.
Nie ma na tym świecie nic bardziej magicznego niż bliskość, która łączy nas z dziećmi.
Does this light shine?
Dzięki Fundacji Ronalda McDonalda rodzina może być razem w czasie ciężkiej choroby dziecka.
Won't you stay?
Wejdź na stronę fundacji i zobacz, jak możesz pomóc.
Remont łazienki? Ale jak? Kiedy? No to w prostych krokach. 1. Idziesz do Leroy Merlin po projekt, który dla Ciebie zrobi pani Ela. 2. My wdrażamy Twój projekt w życie, a Ty żyjesz swoim życiem. I 3. Zgłaszasz się na odbiór łazienki, którą wyremontowali nasi fachowcy z gresem Lapis za 49,90 i zestawem WC za 795 i ciesz się nową łazienką. Proste? Proste. Leroy Merlin.
Tak, do widzenia. Yes!
I co dziś świętujemy?
Świeżo złowiony awans.
To trzeba uczcić świeżą krewetką białą.
A coś bardziej z pazurem?
Może dzikie z Argentyny.
Szeroki uśmiech, owoce morza, zostałeś grubą rybą!
Selgros, zrealizujesz twoją ulubioną listę zakupów.
Teraz świąteczne zakupy w Selgros bez karty i bez firmy. Każdy może skorzystać z naszych ofert promocyjnych. Banany 36% taniej tylko 3,99 i karp świeży polski 23% taniej tylko złoty 59 za 100 gramów. Selgros Cash and Carry. Wesołych świąt.
Czego szukamy, panie inżynierze?
Mam dosyć pracy w terenie. Wolałbym przy biurku. Byle nie drewnianym. Bo lubię co lubię.
Będzie dobrze.
Spracuj.pl znajdziesz oferty bardzo dobrze dopasowane do ciebie.
Mega okazje do minus 50% na Allegro Black Weeks. Tysiące produktów teraz w niższych cenach we wszystkich kategoriach. Ty też nie oprzesz się Allegro Black Weeks. Jak tak, to Allegro.
Gdy ty zyskujesz wspomnienia na lata, ktoś miejsce na nowe pasje. Sprzedawaj wygodnie i kupuj okazyjnie z przesyłką OLX. OLX. Wszyscy zyskują więcej.
List do Mikołaja napisany, karp w galarecie jest, sianko mam.
O, a z naszą ofertą to dużo sianka w kieszeni zostanie.
Tam w kieszeni. W prezentach ulokuję.
Teraz smartfony 5G do 70% taniej w ofercie z abonamentem. Idealny na prezent.
O, gruby Mikołaj w tym roku będzie.
Przejdź do Play. Na święta Motorola Moto G35 5G do 70% taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Choinka, nie pamiętam, gdzie sanie zaparkowałam. <laughs>
I could be Santa Claus.
Więcej uśmiechu proszę. Akcja! To już masz. To proszę więcej sera. <laughs> Mamy to. To jest możliwe, a to jest pyszne.
Pyszne sery Hochland wywołują uśmiech u każdego. Hochland to jest pyszne.
Zarabiaj na ubraniach, których nie potrzebujesz dzięki Vinted. Zrób zdjęcia, dodaj ogłoszenie i sprzedawaj bez żadnych opłat. Pobierz Vinted.
To teraz my, złote misie Haribo. One są takie fajne i kolorowe i takie pyszne. Czerwone zaczynają. Mój wysoko skoknie. A ja zrobię szach mniam.
Smak radości dla dzieci i dorosłych.
Cenisz jakość? Odwiedź stację MOL. Nowoczesne paliwa premium MOL Evo Plus dla dłuższej żywotności silnika, lepszej wydajności i niższej emisji zanieczyszczeń. Rozsmakuj się w chrupiących hot dogach, świeżych posiłkach i aromatycznej kawie z Fresh Corner. Używaj aplikacji MOL Move i zyskaj jeszcze więcej. Wybierz jakość. Wybierz MOL.
W 1851 roku podczas regat królowa Wiktoria zapytała, kto zajął pierwsze miejsce. Ameryka, wasza wysokość. A drugie? Odpowiedź brzmiała, liczy się tylko zwycięzca.
Nowa Cupra Terramar.
No a panowie skąd?
Żabki! Tak, tam jest Lotto, Eurojackpot. Zdrapki są. Łatwo zostać milionerem.
Ale by było.
Wygrałem! Chłopaki wiedzą, że można zostać milionerem w Żabce, a w Eurojackpot wygrane sięgają nawet pół miliarda złotych. Żabka, uwolnij swój czas. Łap okazję Amazon Black Friday. Okazję na elektronikę, produkty do domu, zabawki i nie tylko. Oszczędzaj do 30% podczas Black Friday Week na Amazon.pl. Tylko do 2 grudnia.
Nie przegap fantastycznych rabatów na Black Week w Jysk. Na przykład kołdra za 115 zł, rabat 70%. Lub krzesło za 85 zł, rabat 55%. Lub krzesło biurowe za 175 zł, rabat 60%. Albo koc za 55 zł, rabat 70%. I pamiętaj, że oferujemy 30-dniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Black Friday wielki finał. Dodatkowo dwie raty gratis i do kwietnia nie płacisz. Tylko do czwartku. Ekspres Philips w ratach 2612. Lodówka Samsung w ratach 2052. W sklepach i na euro.com.pl.
Aeroprostownica Dyson Airstraight suszy i prostuje mokre włosy, wykorzystując mocny strumień powietrza zamiast gorących płytek. Oszczędź czas i uzyskaj naturalną i pełną objętości fryzurę. Nowoczesna stylizacja w trosce o zdrowy wygląd włosów.
Sponsorem programu jest dystrybutor suplementu diety Duofem na łagodzenie objawów menopauzy. Duofem.
Na program zaprasza sponsor. Producent śmietanki łaciatej.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku Famotydyna Ranigast. Na zgagę i niestrawność.